W Łodzi lepszy AKS. Zryw wygrał z RKS-em. Orkan Buczek utrzymuje dobrą serię zwycięstw.
I mamy bramkę dla zespołu gości. Orkan Buczek.
To magazyn Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Do końca sezonu pozostały 4 kolejki. Nadal nie wiadomo, kto zdobędzie mistrzostwo. Sokół Aleksandrów wygrał w Brzezinach, a Widzew 2 Łódź w Kleszczowie. Pomiędzy tymi drużynami jest różnica 4 punktów. Magazyn rozpoczynamy od gola 29. kolejki wybranego przez naszych widzów. Zapraszam. Gol według widzów należy do Dominika Głowińskiego z KS Kutno. Gratulujemy. Zaczynamy od derbów Łodzi, czyli meczu ŁKS-u 3 z AKS-em SMS. W trzeciej minucie wpadł pierwszy gol. Dobra akcja AKS-u przeprowadzona lewą stroną zakończona została przez Michała Orzechowskiego. A to 16. minuta i AKS ponownie z łatwością poradził sobie z lewej strony boiska, co zaowocowało bramką Michała Wrzesińskiego. W 36. minucie był rzut rożny. Pierwszego gola dla ŁKS-u zdobył Wiktor Czerwiński. W 42. minucie AKS prowadził 3-1. Piłkę do bramki skierował Kamil Palasz. Drugą połowę dobrze rozpoczęli gospodarze. W 50. minucie dośrodkowanie z rożnego zakończyło się samobójczym golem Kamila Palasza. ŁKS 3 Łódź przegrał z AKS-em SMS Łódź 2-3. Przedostatnia drużyna w tabeli podejmowała ostatnią. Szczerbiec Wolbórz zagrał z Włókniarzem Zelów. Kibice na pierwszego gola musieli czekać do 72. minuty. Ale jakiego? Proszę zobaczyć. Sprzed pola karnego uderzał Aleksander Cieślik. Zrobił to doskonale. Bramkarz Włókniarza Wiktor Kowal nie miał szans. To 79. minuta. W tej sytuacji Patryk Żak miał dużo szczęścia, kierując piłkę do bramki. W 85. minucie wynik meczu na 3-0 dla gospodarzy ustalił Patryk Żak.
Jesteśmy w Brzezinach na meczu Startu z Sokołem Aleksandrów. Mamy 14. minutę meczu. Prostopadłe podanie otrzymał Jardel Muniz Cruz i był faulowany przez Artura Krysiaka.
Niepotrzebnie, bo przecież to już było.
Karnego strzelał Oleksij Najdyszak. Piłka odbiła się od słupka, a następnie trafiła w nogi Krysiaka. Nadal było bez bramek. W drugiej minucie doliczonego czasu do pierwszej połowy piękny strzał oddał Kacper Tuliński i Start do przerwy prowadził 1-0. W 55. minucie do wyrównania doprowadził Adrian Filipiak. Dwie minuty później Aleksandrowianie już prowadzili. Kacper Dziuba do Oleksija Najdyszaka i było 2-1. W 81. minucie wpadł samobój. Piłkę do własnej bramki skierował Dominik Jedynak. Start Brzeziny przegrał z Sokołem Aleksandrów. Zabieramy Was do Kleszczowa na mecz Omegi z Widzewem. Pod koniec pierwszej połowy łodzianie prowadzili po golu Daniela Mąki, a pod koniec drugiej połowy Widzew miał karnego, którego nie wykorzystał Daniel Mąka. Omega Kleszczów przegrała z Widzewem 2 Łódź 0-1. Boruta Zgierz podejmował Orkan Buczek.
Teraz dośrodkowanie bardzo niebezpieczne i mamy bramkę.
W 39. minucie dośrodkowanie w pole karne zakończyło się golem Dominika Cukiernika.
Bramkę dla zespołu gości. Orkan Buczek wychodzi na prowadzenie.
W 65.
A teraz no może teraz już będzie sam.
minucie Boruta przeprowadził ładną akcję, która zakończyła się bramką Joachima Pabiańczyka.
Dobre podanie Eugeniusz Szczepański. Teraz dobrze to rozegrać. Dokładne te podania. Karol Chmielewski wzdłuż pola bramkowego. Jest! Bramka! Coś nieprawdopodobnego.
W 72. minucie Hubert Berłowski strzelił pięknego gola przewrotką i Orkan ponownie prowadził. W 76. minucie goście podwyższyli po stałym fragmencie gry. Tym razem Grzegorz Kowalski. Boruta doznał porażki, a drużyna trenera Marcina Węglewskiego odnotowała szóste zwycięstwo z rzędu.
No i rzut rożny tam kompletnie niepilnowany jeden z zawodników Orkana. Mamy 3-1. Orkan Buczek.
Zryw Wygoda zagrał z RKS-em Radomsko. To czwarta minuta, dośrodkowanie w pole karne, a następnie dobre podanie zakończone zostało przez Krystiana Białasa. W 10. minucie wyrównał Lukas. W 16. Zryw ponownie prowadził, bramkę zdobył Tomasz Wódkiewicz. To 32. minuta i Filip Bednarski doprowadził do wyrównania.
W 88 minucie Radosław Kuciński z łatwością minął obrońców i zdobył zwycięskiego gola. Zryw Wygoda wygrał z RKS-em Radomsko 3-2. Ceramika Opoczno podejmowała KS Kutno. W 28 minucie gospodarze po strzale Cezarego Dominiaka świętowali pierwszego gola i do przerwy prowadzili. A to 54 minuta i Piotr Kasperkiewicz doprowadził do wyrównania. 12 minut później idealne podanie wykorzystał Cezary Dominiak. W 71 minucie wpadł ostatni gol w tym spotkaniu. Erwin Kołodziejczyk na 3-1. Ceramika Opoczno wygrała z KS Kutno. Warta Działoszyn zmierzyła się z Polonią Piotrków Trybunalski. Już w 6 minucie Mateusz Jakubiak ładnie przyjął piłkę w polu karnym i uderzył silnie, pokonując Kacpra Panka. Do przerwy goście prowadzili. Na początku drugiej połowy sędzia Wojciech Pietrzak odgwizdał karnego. Mateusz Jakubiak oddał strzał obok bramki. A to 68 minuta i Krystian Nagieł doprowadził do wyrównania. Ten mecz zakończył się remisem. Na koniec Zjednoczeni Stryków i Skalnik Sulejów. W 28 minucie sędzia Igor Gierasimiuk odgwizdał karnego za zagranie piłki ręką. Kamil Cupriak i Zjednoczeni prowadzili. Niezbyt długo, bo 5 minut później było 1-1. Tomasz Majsak wykonał rzut wolny na tyle dobrze, że piłka znalazła się w bramce. Po 6 minutach był kolejny rzut wolny. Tym razem uderzał Jakub Kmita. Trzeba przyznać, że ładnie to wymyślił. W 62 minucie był karny. Kamil Cupriak na 2-2. W Strykowie był remis po dwóch golach Skalnika z rzutu wolnego i dwóch wykorzystanych karnych przez Zjednoczonych. Tabela Betcris Łódzkiej czwartej ligi po 30 kolejkach. Klasyfikacja najskuteczniejszych. Zaproszenie na najbliższe dni. Podsumowaliśmy ostatnią serię spotkań, to teraz przyszedł czas na zabawę dla widzów, która cieszy się dużym zainteresowaniem. A więc wybierzcie wspólnie gola 30. kolejki. Poznajcie nominacje. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Aleksander Cieślik, Szczerbiec Wolbórz.
Jest!
Patryk Tuliński, Start Brzeziny.
Hubert Berłowski, Orkan Buczek.
Niebezpiecznie. Przewrotką.
Radosław Kuciński, Zryw Wygoda. Mateusz Jakubiak, Polonia Piotrków Trybunalski. Jakub Kmita, Skalnik Sulejów. Głosujemy do niedzieli, do godziny 20 na stronie facebookowej Loży Sportowej. Dobrej zabawy.